Witajcie dziewczyny. Dzisiaj postanowiłam odpowiedzieć na parę z Waszych pytań o kolagen, dlatego że na jego temat istnieje dużo mitów, ale też już i coraz więcej wiecie. Także co w kolagenie jest prawdą? Prawdą jest, że rzeczywiście istnieją różne typy kolagenu i to nie trzy, tak jak wielu z nas się wydaje, ale tych głównych jest aż 27 w zależności od ich roli w organizmie. Prawdą jest także, że w suplemencie kolagen kolagenowi nierówny, czyli bardzo ważna jest po pierwsze forma suplementu. Płynna jest najlepsza, dlatego że jest pozbawiona przeciwzbrylaczy, jest pozbawiona też sztucznych wypełniaczy, proszków czy kapsułek. Bardzo ważne jest źródło, to znaczy czy jest to kolagen morski, czy z innych stworzeń, dlatego że bioprzyswajalny zdecydowanie i najwyżej jest właśnie ten rybi. Bardzo też ważne jest, w jakim towarzystwie jest ten kolagen i stąd suplementy, które są zwane tymi nastawy, tymi dla urody, mają różne dodatki i tym się różnią. Dodatki są bardzo, bardzo ważne, dlatego że mogą albo działanie kolagenu wręcz tłumić i zaburzać, albo mogą je wzmacniać, a przecież o wzmacnianie nam chodzi. No i ostatnia niezwykle ważna rzecz, że produkt musi mieć certyfikat czystego pochodzenia, to znaczy zwierzę musi być zdrowe, nie może być karmione antybiotykami, musi żyć w zdrowych warunkach. Nie ma certyfikatu, przykro mi, nie kupujemy. Natomiast mitem absolutnie jest to, że kolagen jest nowością. Nowością są hydrolizowane suplementy, natomiast człowiek korzysta z jego dobrodziejstw od ponad 2000 lat. Mamy na to chińskie źródła pisane. Nieprzerwanie wiemy, że jest potrzebny rekonwalescentom, tym, co chcą być piękni, tym, co chcą być sprawni. No i cóż, mitem jest także, że jest kolagen na stawy i jest kolagen dla urody, dlatego że w momencie, kiedy mamy hydrolizat, a takie są właśnie suplementy, to znaczy, że ten nasz kolagen jest rozbity na maluteńkie cząsteczki zwane peptydami, z których nasz organizm według swoich potrzeb będzie składał z powrotem ten typ kolagenu, którego mu potrzeba. Czyli dla przykładu, mamy jakąś ranę, tak? Musimy wyprodukować z kolagenu właśnie tkankę bliznowatą. Organizm już dobrze wie, jaki typ kolagenu wyprodukować. Mamy problem ze stawami. Zawsze organizm pobierze kolagen z suplementu i pośle go tam, gdzie potrzeba.
Jeśli nasza skóra jest osłabiona, wiotka, sucha, dużo kolagenu zostanie pobrane także dla niej. Dlatego tak jestem bardzo dumna z tej ogromnej dawki, która jest w naszym eliksirze Yoga Attractive dla pięknej skóry, bo jest go tak dużo, tak naprawdę to najwięcej, jak tylko możecie przyswoić, żeby starczyło dla calutkiego organizmu. No i dodaliśmy też siarkę MSM, witaminy, biotynę, właśnie po to, żeby służył i stawom, i włosom, i paznokciom. No i oczywiście mamy certyfikat. Cieszę się, że nam wierzycie, że używacie kolagenu, ale bardzo też lubię dociekliwość. Jeśli macie pytania, jeśli macie wątpliwości, certyfikat udostępniam i na pytania z przyjemnością odpowiadam. Do zobaczenia!